Dzień dobry, Leszek Cichocki z tej strony, prezes Polskiego Związku Sportowego Cheerleadingu. Tym razem z moimi gośćmi są...
Krzysztof Kącki, tata jedenastoletniej Igi Kąckiej z Legionowa Elite Cheerleaders.
I Sebastian Miłkowski, także tata jedenastoletniej córki Stefanii Miłkowskiej, również z Legionowa, z Elite Cheerleaders.
Jak, jak widzicie, nie zawodnicy, nie trenerzy, tylko tym razem rodzice.
Zestresowany.
Zestresowani troszeczkę, bo tym razem to nie występują e, dzieci, tylko wy.
Tak.
E, Panowie, co się zmieniło, jeżeli chodzi o życie takie, można powiedzieć, w momencie, kiedy dziewczyny wstąpiły do drużyny cheerleaderek? Jak to, jak byście opisali? Czy jakaś zmiana w ich życiu nastąpiła, w waszym życiu rodzinnym? Jak to wygląda?
Dużo się dzieje sportowo. Tato, kup mi iTracka. Tato, przytrzymaj mnie. Tato, chodź się ze mną rozciągaj. Naprawdę, tato, sznurek, szpagat. Dobrze, że jestem po taekwondo, więc mogę z nią to trenować. Ale młody brat, który to jest sześć lat, ma sześć lat, uwielbia z nami jeździć na zawody. E, Ustka to takie nasze miejsce, gdzie jeździmy wszyscy rodzinnie. Dziewczyny biorą go w sznurek jak Van Damme, robią sobie zdjęcie na plaży i zawsze jesteśmy z młodym też na zawodach. I ostatnio poszedł sobie, sam sobie wymyślił na zajęcia, że on chce pójść i spróbować jako jeden cheerleaderek. Był, zrobił sznurek, zrobił szpagat, nadaje się.
Proszę bardzo. Czyli młody cheerleader może ros- rośnie, tak?
Może to, to jest taki zdrowy sport, nie martwimy się, że samym wśród dziewczyn, bo dziewczyny są piękne, więc...
W rodzinie. Rodzynek. A jak tutaj wyglądała sytuacja? Jak to u córki się wydarzyło?
Pomysł, pomysł w ogóle wyszedł od mojej córki. Któregoś razu szukaliśmy jakiejś takiej alternatywy dla niej, ze względu na to, że przeprowadziliśmy się z Warszawy właśnie w okolice Legionowa. No i zaczynaliśmy od tańca, poprzez basen, przez jakieś i, i, i innego tego typu sporty. W końcu znaleźliśmy tą właśnie Akademię Elite Cheerleaders w Legionowie. To było ponad trzy lata temu. To był te, jakoś, może to już, nie, nawet nie wiem, czy to nie cztery, bo to też był taki okres jakiś przed, przed zimą. Zaczęła, zaczęła tam uprawiać ten sport. No wiadomo, te początki zawsze ciężko się wdrążyć w to, w to wszystko, ale no widać było po pierwszej lekcji, że taniec uwielbia, uwielbia śpiew, ale ten, ten cheerleading był dla niej takim jakimś zastrzykiem adrenaliny. Widać było po niej, że ona, że ona mocno, mocno się do tego angażuje.
Mhm.
No i po, po, po upływie tam jednego sezonu zauważyliśmy, że ona mocno, strasznie się tak w to, w to wszystko wgrała. Dodatkowo no, rodzice, którzy tam przychodzili, no, wiadomo, nowe przyjaźnie, no, nowi znajomi.
Jakieś rozmowy pewnie pomiędzy rodzicami.
Tak, tak, no i to już, i to tak, tak, no i to wiadomo, że rodzice na, najpierw się mijali Przyprowadzając dzieci, później je odbierając, aż w momencie, gdy, gdy już się to naprawdę tak zaczęło mocno kręcić, rozmowy były już o jakichś zawodach i tego typu rzeczach, no już zaczęliśmy się poznawać już osobiście, no, przez wyjazdy właśnie, przez spędzanie wspólnego czasu. Naprawdę uważam, że, że jako rodzice my się spełniamy też w naszym gronie, tak, bardzo dobrze się czujemy, jeżdżąc na, na zawody i tak dalej, tak?
My się tu dobrze czujemy, nie?
A, a nasze dzieciaki, no, fantastycznie się bawią i dodatkowo zdobywają y, bardzo wysokie miejsca, jeżeli chodzi przez te lata.
A od... A, o, proszę bardzo,
Więc
Czyli
czyli już dumni tatusiowie.
mis, mi, mistrzo, mi,
<laughs>
jesteśmy tatusiami mistrz, mistrzyni Polski wielokrotnymi.
musimy się pochwalić, mistrzyni Polski, tak. Więc, więc to jest akurat fajne.
A ja bym poszedł w, jeszcze w tą stronę tego pytania mm, ży-, życiowo, tak organizacyjnie. Rozumiem, że troszeczkę wam się to życie też przemodelowało w momencie, kiedy zaczęły...
Ale cheerleaderki fajnie wciągają. Sprawiły, że to życie zaczęło się tak trochę kręcić wokół cheerleaderek, ale nie tak na siłę, że mm, ja mam kolejne zawody, ja mam kolejny trening, ja muszę, muszę, muszę.
Rozumiem.
Tylko to tak fajnie jakoś zagościło, tak, zagościło rodzinie u nas.
Bardziej naturalnie, tak?
To jest fajny taki zdrowy sport, tak, bez kontuzji, bez jakichś strasznych wyrzeczeń, czy, czy diety, czy jakichś strasznych ćwiczeń fizycznych i tak dalej. Jest niewiele już teraz sportów takich, które sprawiają, że można się fajnie rozwijać modelowo sylwetkę, psychicznie, to też trzeba warto podkreślić, to już jest rywalizacja, występ na scenie od najmłodszych lat. To przygotowuje do życia, tak, tak, tak.
Czyli z jednej strony zdrowo, a z drugiej jednak sportowo.
My się tu bardziej stresujemy chyba teraz przy tym stole niż przy tym, niż w tym wywiadzie, niż one
Tak, no na pewno sportowo.
No ale to...
wychodząc przed setką ludzi.
Tak.
A widzicie. E, ale obowiązkowość u dzieci, zauważyliście jakąś zmianę?
Jak najbardziej, jak najbardziej. To jest dwa, dwa, dwa razy w tygodniu naprawdę, po dwie i pół godziny każdy trening, plus do tego chodzi, dochodzi akrobatyka.
No nie ma innego wyjścia.
Yy, wiadomo, że dzieciaki też lubią spędzać czas wolny w gronie swoich tam znajomych. No to teraz się przeniosło to na to, że, że nasze dzieciaki się spotykają w gronie właśnie zespołu, yy, czyli liderek, nocowanki, tego typu rzeczy, yy, swoje układy jakieś w domach, yy, przed lustrem, nagrywania na te TikToki.
Super. Czyli żyją tym.
Tak, no cały czas to jest, to, to jest w jej głowie. On, ona wstaje rano przed śniadaniem, wjeżdża mi z jakimiś w ogóle figurami wymyślonymi, nie wiem, czy jej się to przyśniło i dlatego powtarza cały czas ten, ten sam ruch. Żona ją krzyczy, woła, usiądź już do stołu, zaraz idziemy do szkoły, ona musi zrobić jeszcze dwa jakieś obroty, jakiś szpagat, sznurek.
To są bardzo ważne rzeczy, drodzy
I to z
Tak.
rodzice.
chęci.
I to z chęci, to nie jest, to nie jest wymuszone, więc ja jak...
To jest... Znaczy cieszę w ogóle się bardzo, że to słyszę, ponieważ często jak się e, robi różnego rodzaju wywiady, to się ten scenariusz po części, wiecie panowie, układa, tak? A tutaj tak naprawdę, tu też państwo o tym nie wiedzą, ale ab- absolutnie zabrani ze sceny, o czym nie wiedzieli, o czym będziemy
Jesteśmy ze sceny, zabrani jesteśmy ze sceny.
I niechcący obaj z Legionowa siedzieliśmy na dwóch końcach
rozmawiać.
<laughs>
hali dzisiaj.
Tak więc widzicie, jakby nigdy nie wiemy, jaką tam, prawda, dany sport historię napisze.
Zgadza się, tak.
Mnie to bardzo cieszy, że macie takie spostrzeżenia, ponieważ ja jako osoba, która no, po części mam wpływ na to, jak ten cheerleading będzie się rozwijał, zależy mi na tym właśnie, żeby to było zdrowe.
No miejmy nadzieję, mamy na taką nadzieję, że pan prezes tutaj się postara, jeżeli chodzi o, o nasze dzieci, to naprawdę i, i te
Żeby to było... <laughs> Nie, spokojnie, będę się starał na pewno.
I zapraszamy do Legionowa.
przyszłe nasze, i zapraszamy do Legionowa, i te przyszłe dzieciaki, które patrzą, jak, no mal, maleństwa. Ja najbardziej uwielbiam, przyjeżdżając na zawody, patrzeć na te takie najmniejsze szkraby.
Ty Kajtusiów, nie?
Tak, dla mnie to jest, aż mnie duma rozpiera, że one mają tyle energii w sobie, nie wiem.
No rośnie nam kadra, prawda?
Tak, no ale to są jeszcze takie małe dzieci, co myślę, że nie do końca rozumieją y, tak naprawdę, y, y, co, co, na czym polega sport.
Tak.
Ja jestem też wicemistrzem Polski z dziewięćdziesiątego szóstego roku na rolkach, więc ja przed, przed y, jak, jakąś tam pu, pu, publicznością miałem, miałem, to było akurat zawody były na Skrze w Warszawie, to byłem sponsorowany przez, yy, przez firmę Szaro, przez Rollerblade ze Stanów, to u, do nas dopiero wchodziło.
Proszę bardzo. To czyli tu słyszałem, że też był sport w życiu. Tutaj sport, tak?
Tak samo jak teraz cheerleading yy, u nas, tak?
Tak.
To był ten, ten sam moment, gdzie ja musiałem, yy, no nie, wyrzeczeniem dla moich rodziców było, żeby, nie wiem, co tydzień kupować mi łożyska albo, albo kółka do rolek, które kosztowały, nie wiem, tam yy, połowę ich pensji, tak?
Ileś, prawda?
A tu tylko baletki raz na jakiś czas.
No więc właśnie.
No ale jednak ten strój jest.
Ale wie, wiedziałem od samego początku, że szukałem właśnie tego bakcyla dla Stefanii, że jak już złapię tego bakcyla i be, jak będę wiedział, że, że tego pazura już sobie gdzieś tam włoży, to że tam zostanie. Tak samo jak i ja. Inni moi koledzy jeździli na rowerach, na deskorolkach. Przerabiałem wszystko. Czesława yy, Langa, czy kolarskie czwartki.
Langa.
Yy, byłem czwarty też, starałem się, starałem, wygrywałem na, na Karowej z rowerami górskimi, jeżdżąc na B M X-ie, więc strasznie byłem ambitny i widzę, że moja córa też jest taka.
No i proszę bardzo. No i to właśnie o to chodzi. Znaczy ja wam powiem tak, my stawiamy też bardzo jako związek na szkolenia właśnie kadry, na szkolenia regularne z tak naprawdę najlepszymi osobami z świata cheerleadingu na świecie. To też jako prezes, jako prezes mogę, mogę was zapewnić, że, że te szkolenia są po części dla nich obowiązkowe, tak więc muszą w nich uczestniczyć.
Mamy panią Izę, najlepsza.
I to też żeśmy już rozmawiali wcześniej, przed, przed, przed wejściem na nagranie, że już powstaje kolejna baza nowych trenerów, tak? I to właśnie o to chodzi, żebyśmy tworzyli merytorycznie i konkretnie to, co później będzie wpływało, ponieważ wy macie teraz na tą chwilę młode zawodniczki, tak? Młode córki.
Tak, tak.
My jesteśmy uznani już, tak, dokładnie, my jesteśmy uznani już jako dyscyplina olimpijska, na tą chwilę walczymy, staramy się o to, aby żeby już zawody zostały jakby w tej dyscyplinie przeprowadzone, tak więc no, tego typu kadrowiczki może będzie w
Juniorki, juniorki.
<laughs> Jeśli będą chciały,
przyszłości taka sytuacja, jeśli będą chciały, e, dokładnie, jeśli będą chciały, to, mm, to mogą reprezentować nasz kraj.
bo nie muszą.
No, w, w tym roku udało się pojechać w rekordowej ilości do Orlando, bo przekroczyliśmy ponad sto trzydzieści osób, ponad trzysta pięćdziesiąt trzysta sześćdziesiąt osób było na Mistrzostwach Europy. Takich w ogóle składów nie było nigdy w historii cheerleadingu.
I bardzo Wam dziękuję za to, że możemy się podzielić tym, że ten cheerleading faktycznie jest sportem zdrowym, systematycznym, w jedną i z drugą stronę, tylko w nauce i pomoże, prawda, i w życiu tak naprawdę społecznym.
Tak.
E, tak więc cóż, to słuchajcie, e, rekomendacja nie moja, rekomendacja rodziców.
Polecamy,
Tak.
E, czy, czy polecają, czy nie, to już sami usłyszycie.
polecamy.
Tak, mamy najlepszą trenerkę, panią Izę Nierwińską, która zdobyła
Tak. W Orlando czwarte
Panie, Pani Izo,
czwarte miejsce w tym roku.
miejsce.
Pani Izo, pozdrawiamy w takim razie. Proszę trzymać się tutaj dzielnie z rodzicami.
Szacunek.
Tak, tak, pani.
E, panowie, dziękuję bardzo za to, że mogliśmy porozmawiać.
Dziękujemy.
E, no i co, zapraszamy na Cheer T V.
Również.
E, tam będzie pełen reportaż. Do zobaczenia.
Dziękujemy.
Dziękujemy bardzo.